Bez punktów na koncie rundę jesienną w czwartej lidze świętokrzyskiej zakończyła sandomierska Wisła, przegrywając w meczu wyjazdowym ze Stalą Skunowa 0-6. Bez wygranej w sezonie pozostają również piłkarze ręczni z Sandomierza. Grająca w pierwszej lidze w grupie D, czyli na trzecim poziomie rozgrywkowym Wisła, przegrała w minioną sobotę z rezerwami ekstraklasowego Górnika Zabrze 30-41. Goście rozpoczęli to spotkanie od prowadzenia 5-0, utrzymując kilkupunktową przewagę niemal przez cały mecz. Zniwelować stratę do jednej bramki Wiślakom udało się tylko po 20 minutach gry, kiedy to przegrywali 9-10 i 10-11. Lepiej dysponowani rywale szybko jednak odskoczyli na bezpieczną przewagę, zwłaszcza dzięki skutecznej szybkiej kontrze, z którą nie radzili sobie szczypiorniści Wisły. Po pierwszej połowie podopieczni trenera Węgrzynowskiego przegrywali 15-20, na walkę w drugiej wyraźnie zabrakło im sił i motywacji, co skrzętnie wykorzystali rywale, zdobywając seriami bramki. Ostatecznie Wisła przegrała 30-41, notując szóstą z rzędu porażkę w sezonie.
No, na pewno mecz walki. Dzisiaj zapewniliśmy kibicom i my, i drużyna przeciwna. Wynik wysoki, co świadczy właśnie o tym, że gra była bardzo szybka. Na nasze szczęście na trudnym terenie zdobywamy 3 punkty, wygrywamy dosyć znacznie, co myślę w pełni odzwierciedla przebieg całego meczu.
Zespół Górnika zagrał bardzo dobrze. My fragmentami graliśmy dobrze, ale niestety no, dzisiaj byli dla nas za szybcy. No, nawet jak rzucaliśmy bramki, zanim wróciliśmy, dostawaliśmy bramkę powrotną, także no tak, no cóż można powiedzieć, no szkoda, zespół chciał, chcieliśmy, ale na chęciach się skończyło, zabrakło nam jakości, umiejętności z drużynie Górnika i druga linia i obrotowi i przede wszystkim szybkie granie się, że tak powiem, sprawdziło. My z organizacją gry w trakcie powrotu po zdobytej bramce niestety byliśmy tutaj słabi i tutaj nas przeciwnik wypunktował idealnie. Jak nie pozwoliliśmy im na szybką bramkę, no to, że tak powiem, zawody były wyrównane, ale niestety tych szybkich bramek nie wiem ile było, ale było mnóstwo.
Najbliższy mecz SPR Wisła rozegra w Krakowie z wiceliderem AZS-em AGH. Do własnej hali podopieczni trenera Węgrzynowskiego powrócą w drugi weekend grudnia, podejmując zespół z Przeworska.